Ja pierdolę, no nie wiem, nie da rady. No nie mogłem go kurwa zabić, bo miałem tak...
Nie, stój, stój, stój. Podnieś mnie tu za murkiem.
Chodź, chodź Desu.
Za murkiem.
Chodź. Damy radę. Gdzie? Na podwórku jest gdzieś.
Bo hełmu nie miałem, dlatego. A nie, podnosiłem hełm. Kurwa.
Tu gdzieś jest.
Ja pierdolę, na dachu jest.
Gdzie jesteś?
No też na dachu.
No tu schody.
No ja tu jestem, nie wiem czy sobie.
Idę.
Dwóch jest na dachu. <clears throat> Nie, żaden nie jest na podwórku.
Zeskoczył chyba.
Daszek.
Masz leczenie jakieś?
Bandażyki. Kurwy. Tutaj leży.
Kurwa, idę do was. Gdzie jest ta góra? Kurwa, ich rozpierdolę teraz.
Ej, nie lepiej do strefy?
Gdzie się tu wchodzi na górę?
No jak ty chcesz się stąd teraz wydostać, jak oni zaraz kurwa zeskoczą i ci plecy zrobią?
No.
To trzeba najebać jednego chociaż. Dwóch we mnie pikuje.
Gdzie?
No na dachu kurwa, gdzie? No nie widzisz jednego?
Na wprost.
Odsuń się, odsuń się, nie przeszkadzaj mi. Jo, nie wierzę w to.
Nie mam lunety.
Od razu głowa.
Jeden ma po kasku.
Nie wiem. Spierdol, kurwa.
No pierdolone szmaty.
Granat. A drugi przebieg.
Nie mam leczenia, to jest GG.
Trzech tam kurwa jest.
Gramy na składy. Ej, uciekamy.
Nie no, bijmy się z nim jeszcze. No kurwa, pierwsza strefa to jest.
A potem zginiesz.
Wychylać prawie.
Widzisz?
Nie, to nie ma sensu.
Nie podchodź, nie podchodź. Nie wie, że tu jestem chyba.
Dobra, wypierdalam się. Nie żyję. Pozdro. A nie, żyję. O kurwa, niemożliwe.
Dostał. Co, ty tam wchodzisz do niego? Mogę strzelać, żeby ogłuszyć.
On czeka na mnie, ty.
Wychylił się przed chwilą. Essa. Wszyscy?
Yeah! Bandażyki. Zginę. Nie, dobra. Jakieś zestawy. Kurwa, nikt nic nie ma.
Ale zlamili to, co? Ja mam, znaczy bandaże mam.
Od razu trzeba było wjechać na plecki. Ale nikt nie ma zestawów, te.
No bo oni też się cały czas kurwa leczyli, no.
O, dobra, uciekamy, ty. To jest auto? Działające? Tak, chodź tam. Ktoś ma jakiś zestaw jeden?
Co ty kurwa, ja nic nie mam.
Bandaże mam.
Pewnie będzie tak, żeśmy ich pokonali, ale finalnie tak zginiemy od strefy.
Mam zestaw.
Dobra, jedziemy, chodź tam. O Jezu, daleko.
Kurwa, przez okno nie idzie wyjść. Ja pierdolę.
Jezu, jaka mgła jest, ty, w chuj. Kiedyś było? Czy to nie zwiększyli to?
Ile masz bandaży? Ile masz bandaży?
9.
Zresztą mogę ci rzucić 10.
Na razie jadź.
Ja pierdolę, mam zestaw jeden. Kurwa, milioner.
3 fragi, S.
Jak coś mam paliwo. Musisz na skróty. Teraz musisz przez pole.
Nie no.
O kurwa.
Te domki?
Jak znajdziecie lunetę, to weźcie tam, spingujcie. Dzięki.
Kurkę oddam, bo szóstkę znalazłem. <laughs>
Dobra, dobra.
Kurwa, na blisko coś tu.
Nie mam nic leczenia, fuck.
Ja też nie. No tu też kurwa nic nie ma leczenia, nie? To, że pozdro.
Na dropa jedziemy?
Tu typ biegnie.
Na stówce.
Samobójstwo.
Za drzewem tu jest.
Kurwa, daleko. Nice.
Nice.
Biegnie kolega. Położył się.
Na blisko jest, ja pierdolę.
Ja pierdolę! Dimo, bo ja mam kurwa już któregoś blida, musisz mnie szybko podnieść.
O kurwa. O kurwa.
Ja pierdolę.
Tam są dwa noki w tym smoku. Jakiś skuter. Z tego żółtego będzie bieg, tak?
No ile już tego nie zrobił, nie wiem.
Skuter się zatrzymał na wzgórzu pewnie. Osłonę robię.
No, zatrzymał się kurwa na wzgórzu tym skuterem. Och, kurwa.
Kurwa, ale zdążyłem położyć. Dobrze, podnieśmy teraz. Teraz z tego niebieskiego, żółtego jest położony. Kurwa, nie zdążysz.
A.
Uważaj, na niebieskim jest teraz. Tutaj nikogo nie ma, a jest.
Jezu! Co ja robię?
Ja pierdolę.
Granat. O kurwa.
Ech, dobra, chuj z nimi jebanymi cwelami.
Ostatni został. Kurwa, gdybym ten nie padł wcześniej.